W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy bracia i siostry, w czwartą niedzielę Adwentu w wielu naszych domach przygotowania do świąt Bożego Narodzenia są już na takim końcowym etapie, bo po czwartej niedzieli Adwentu w tym tygodniu już jest Boże Narodzenie. I na pewno w wielu naszych domach i w wielu naszych umysłach jest takie marzenie, żeby tegoroczne święta były wyjątkowe. No i wielu ludzi niestety myśli w taki sposób, żeby było jeszcze więcej ozdób, światełek, bombek, prezentów, ozdób. I gdy te święta już wreszcie przyjdą, to wielu nawet pobożnych ludzi ma takie myślenie i tak czegoś brakuje. Każde święta czegoś brakuje. Oczywiście mogą to być bardzo takie prozaiczne rzeczy, właśnie te ozdoby, te, te potrawy świąteczne, ale myślę, że w wielu naszych domach są o wiele gorsze braki. Pojawia się na przykład taka sytuacja, że to puste miejsce przy stole nie jest wcale dla niespodziewanego gościa, ale dla jakiegoś długo oczekiwanego członka rodziny, który od wielu lat nas nie nawiedza. Być może święta Bożego Narodzenia łączą się z pewnym cierpieniem, że znowu mąż będzie nietrzeźwy albo nie będzie kogoś w domu. Może te święta Bożego Narodzenia łączą się jeszcze z wieloma, z wieloma różnymi brakami, różnymi zranieniami. Tak czy owak, zawsze czegoś brakuje. I marzymy o idealnych świętach Bożego Narodzenia, ale nie potrafimy tego osiągnąć. Ktoś może pomyśleć, a w tym roku spędzę święta Bożego Narodzenia w taki sposób, że będę na mszy świętej trydenckiej. Zapewniam cię, bracie i siostro, że nawet to nie jest w stanie wypełnić tych braków, które nas oczekują.
Marzymy o idealnych świętach. Gdzie jest odpowiedź? Jak te braki uzupełnić? Oczywiście życie sakramentalne, modlitwa. Wydaje się to takie proste. Kościół Święty czyta nam proroctwa ze Starego Testamentu, z proroka Malachiasza, Izajasza. Dzisiaj nawet był fragment cytowany w Ewangelii. Pytanie, dlaczego Kościół przypomina te proroctwa? Przecież w ogóle, dlaczego w ogóle Pan Bóg te proroctwa dawał Kościołowi, ludowi wiernemu? Przecież Pan Bóg nie potrzebuje jakiegoś specjalnego zapowiadania. Mógł po prostu przyjść. Ta historia, historia zbawienia mogła się odbyć niezależnie od tego, czy Bóg zapowiadał przyjście Mesjasza, czy też nie. Otóż te proroctwa w Starym Testamencie i również i dzisiaj mają jedną, jedno zadanie. Wzbudzać w nas tęsknotę. A tęsknota to jest rodzaj braku. To jest rodzaj braku. Tęsknimy za Bogiem. I tak naprawdę te święta, święta Bożego Narodzenia mogą być idealnymi świętami. Mogą być głęboko i duchowo przeży- przeżyte pod warunkiem, że przeżyjemy tęsknotę za Bogiem. Święty Augustyn powtarzał: niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Ten niepokój ludzkiego serca to jest właśnie te poczucie braku, oddalenia, nie przez grzech, ale tego, że my jeszcze nie jesteśmy w niebie, jeszcze nie jesteśmy w pełni zjednoczeni z Bogiem. Nawet jeżeli już tu na ziemi mamy zadatek przyszłej chwały i trwamy w łasce uświęcającej, przystępujemy do Komunii Świętej, to jednak jeszcze jesteśmy Kościołem pielgrzymującym, Kościołem walczącym. Dopiero mamy osiągnąć to, do czego jesteśmy powołani. Przez te proroctwa wzbudza się w naszych sercach tęsknota. I ta tęsknota za Bogiem powinna towarzyszyć nam w te święta, żeby głęboko je przeżyć. Niech więc Pan Bóg nam błogosławi w tych ostatnich dniach przygotowań, abyśmy nie zaprzepaścili tej wielkiej szansy głębokiego przeżycia świąt Narodzenia Pańskiego. Amen.
Bóg zapłać, że jesteś z nami. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, aby docierał do większej liczby osób, zasubskrybuj proszę i daj łapkę w górę. Zachęcam także do aktywnego komentowania. Postaramy się odpowiedzieć na każdy komentarz.